Cześć, witajcie. Tak jak obiecałem Wam w moim pierwszym filmie, prezentuję Wam kolejną część mojej kolekcji. Tym razem jest to część zdobyta drogą e-mailową. Są to autografy czterech piłkarzy. Nie jestem fanem pisania e-maili, chociaż oczywiście bardzo fajnie jest dostać odpowiedź, jeżeli nic się nie wysyła. Jest to taki autograf za darmo, który każdy może dostać. Jednak u nas roiło się wielu takich kolekcjonerów, którzy zbierają autografy tylko przez maila. Nie mówię, że jest to ktoś gorszy czy coś w tym stylu, ale niefajną sprawą jest, kiedy osoba wysyła prośbę o autograf do ludzi, których wcale nie zna, tylko po to, żeby mieć autograf, żeby pochwalić się nim na grupie. Nie wiem, jaki to ma sobie cel, ale jedziemy. Przy każdym autografie powiem Wam, jak zdobyć taki autograf, bo nie jest to nic, nic trudnego, nic tajnego. Więc jedziemy. Pierwszym autografem jest przesyłka, którą otrzymałem z Bazylei. Napisałem maila do klubu FC Basel. Po kilku dniach otrzymałem od nich odpowiedź. Pisałem na adres e-mail, który możecie teraz zobaczyć na ekranie, a już za chwilę będziecie mogli przeczytać go także w opisie filmiku. Otrzymałem od nich taki list z czerwono-niebieskimi pozdrowieniami oraz podpisaną kartę klubową piłkarza, o którego prosiłem. Prosiłem tylko o jeden autograf. Jest to Fabien Schär, obrońca Bazylei, który jak dla mnie ma dużą przyszłość w świecie piłki nożnej i kiedyś będzie mógł występować w jednym z najlepszych klubów Europy. I wtedy bardzo fajnie będzie można pochwalić się takim właśnie autografem. Poprosiłem o autograf tylko tego piłkarza, ponieważ dosyć obca była mi reszta jedenastki FC Bazylei, więc nie mam zamiaru mieć w swojej kolekcji autografów ludzi, których praktycznie nie znam. Drugi autograf, który otrzymałem drogą e-mailową, jest to postać kolejna, która pewnie dla Was będzie pierwszy raz będzie w ogóle nieznana. Pierwszy raz usłyszycie o takim człowieku. Jest to piłkarz Nicei. Jest to skrzydłowy Erik Botek. Dla mnie, ja jeszcze rok temu nie znałem tego piłkarza, jednak zacząłem grać Niceą w FIFA, poprowadziłem nim karierę. Poznałem tych piłkarzy i zacząłem także śledzić Ligę Francuską i oglądać ich mecze. I napisałem do klubu prośbę, ponieważ odpisują na maila, którego możecie zobaczyć w tej chwili na ekranie. I otrzymałem pocztówkę z autografem Erika Boteka. Nie prosiłem o nią, muszę przyznać. Prosiłem wtedy o autografy Diawary, Didier Digarda oraz Hatema Ben Arfy, ponieważ był to okres, w którym Francuz znajdował się w klubie. Jednak nie pobył tam zbyt długo i moja prośba spełniona nie została. A tak, mamy fajną pamiątkę człowieka, którego wy pewnie nie znacie. Dla mnie też jest piłkarzem, nie wiem o nim zbyt wiele, ponieważ dosyć krótko oglądam mecze Ligi Francuskiej. Jednak prezentuje się w nich bardzo dobrze. Dwie kolejki temu strzelił jedną z bramek w meczu Nicei.
I tyle. Kolejną przesyłką zdobytą drogą e-mailową jest przesyłka od Andreasa Weimanna, piłkarza Aston Villi. Kiedy tylko usłyszałem, że Weimann odpisuje, od razu chciałem do niego napisać. Jest to piłkarz z Ligi Angielskiej, czyli coś dla mnie świetnego, co od razu chciałem mieć jego podpis. Piłkarza bardzo lubię, jest młody, dobrze się zapowiada i kiedyś może zagrać w lepszym klubie niż Aston Villa, chociaż ostatnio Villa pod wodzą Tima Sherwooda nie gra wcale tak źle. Pokonali Tottenham w poprzedniej kolejce, w tej kolejce, która właśnie trwa. I Tim Sherwood prawdopodobnie uchroni ich przed spadkiem. Fantastyczny sezon rozgrywa Christian Benteke. A tutaj mamy właśnie autograf Andreasa Weimanna. Niestety jest to nadruk, nie jest to oryginalny autograf. Tak jak myślałem na początku. Wygląda na bardzo, bardzo prawdziwie. Można się nabrać. Jeżeli chcecie taką pamiątkę, taką pocztówkę Weimanna, adres opublikowałem Wam właśnie na ekranie i standardowo jest także w opisie. Ostatnią przesyłką jest autograf piłkarza, który reprezentował barwy londyńskiej Chelsea. Jest to mistrz świata z 2014 roku. A mowa oczywiście o Andre Schürrlem. Andre, którego autograf ma praktycznie każdy. Jednak myślę, że możliwe, że ktoś z Was nie ma jeszcze takiego autografu, a zdobyć go można bardzo łatwo, pisząc pod ten adres e-mail, który teraz widzicie na ekranie. Andre odpisuje bardzo szybko. Ja odpowiedź dostałem po kilku dniach. Odpisuję na wszystkie prośby. Można otrzymać w tej chwili, oczywiście nie otrzymacie już karty z Chelsea, a z Wolfsburga, ale taką kartę z Niemiec, chyba że wyszły już nowe, nowsza edycja, podpisaną, możecie otrzymać. Tutaj zobaczcie odwrót. A ja zaprezentuję Wam jeszcze tą właśnie kartę Chelsea, której już raczej nie dostaniecie. Jeżeli komuś bardzo zależałoby na autografie Schürrle na karcie Chelsea, to mam go na wymianę, chociaż wątpię, czy ktokolwiek chciałby się wymienić za autograf kogoś, którego można dostać przez maila. Maila, którego macie oczywiście w opisie. Tak więc w bardzo prosty sposób można zarobić kilka autografów ludzi, których oglądamy na co dzień w telewizji, którym kibicujemy. Bez żadnego płacenia, bez płacenia żadnych pieniędzy, bez wysiłku w zasadzie. Wystarczy tylko napisać maila. Możecie zajrzeć do opisu, skopiować adresy i sami napisać takie prośby. I za kilka dni, kilka tygodni cieszyć się ze zdobytych autografów. W tym filmiku to już wszystko. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania mojego kanału. Do usłyszenia.